We live in a world where a lot of bad things happen.
Żyjemy w świecie, gdzie dzieje się wiele złego. Większość ludzi jest zabieganych.
Many people live life in a hurry, and therefore we sometimes forget what is important in life.
Czasami zapominamy o ważnych i istotnych rzeczach w życiu.
Time is relentless.
Czas leci nieubłaganie, a wystarczy tylko na chwilę się zatrzymać, wziąć głęboki oddech.
At times, it is not enough to stop for a moment and take a deep breath, enjoy the small things in life that we tend to overlook, although they happen to be so close to us.
Cieszyć się drobiazgami, których czasami nie dostrzegamy, które dzieją się obok nas. A tak naprawdę to właśnie one sprawiają, że człowiek może być szczęśliwy.
All in all, these are the things that make us truly happy.
Gdzieś na Cyprze, wyspie leżącej we wschodniej części Morza Śródziemnego, mieszka Jack Foumanis, artysta, malarz.
Somewhere in Cyprus, an island in the eastern Mediterranean, lives a painter called Jack Foumanis. He is a man appreciating every moment in life, demonstrating his affirmation of life through his art.
Człowiek, który właśnie docenia każdą chwilę w życiu i przekazuje to między innymi w swojej sztuce. Kolory życia. Proszę, powiedz mi, Jack, co czujesz przed rozpoczęciem nowego dnia, przed malowaniem?
Please tell me, Jack, what do you feel like before starting a new day, before painting?
Every day is a new day, and I observe new things, and I enjoy new joys.
Każdy dzień jest inny i w jego trakcie obserwuję nowe zjawiska i cieszę się nowymi rzeczami. Proszę, powiedz mi, Jack, czym jest dla ciebie sztuka?
Please tell me, Jack, what is art for you?
Art is the essence and the reality of existence, an expression of my inner cosmos and my being, and the demonstration of my soul.
Sztuka jest sednem i rzeczywistością egzystencji. Stanowi ona ekspresję mojego wewnętrznego kosmosu i mojej tożsamości. Jest tym samym emanacją mojej duszy.
Potrzebujesz inspiracji do namalowania kolejnego obrazu?
Do you need inspiration to paint another picture?
Odpowiedź na twoje pytanie brzmi tak.
The answer is yes, because for producing beautiful works of art, the mere implementation of the regularly established fine art techniques is adequate.
Ponieważ do tworzenia pięknych dzieł sztuki wystarczą standardowe techniki. Jednak muszę powiedzieć,
However, in my case, being conscious of creating works of art of the highest caliber and quality and power, I would say it's a must.
że podczas tworzenia dzieł najwyższej próby i jakości, na tworzenie jakich mnie stać, jest to konieczność.
What does your creative process look like, and how long is it?
Jak wygląda twój proces twórczy i jak długo trwa?
Well, it's actually difficult to answer this question because the world of an artist has its own characteristics, which might not be easy to explain in ordinary words.
Trudno odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ świat artysty rządzi się własnymi prawami, które niełatwo w prosty sposób wytłumaczyć.
But I can tell you that actually I do not create anything.
Mogę natomiast powiedzieć ci, że tak naprawdę niczego nie tworzę. Po prostu uzewnętrzniam i przedstawiam to, co widzę w sobie.
I merely demonstrate and reflect what I observe within me, like the reflection in a mirror.
Tak, jak gdybym patrzył w lustro. Jaki był twój najbardziej pracochłonny i energochłonny projekt?
What was your most laborious and energy-consuming project?
Dla zawodowego artysty, który posiada odpowiednią wiedzę i umiejętności,
There is nothing sort of difficult for professional artists, so to say, one who's got the adequate knowledge and a specialty to connect his heart and soul to his canvas.
nie ma nic trudnego w połączeniu swojego serca i duszy z płótnem.
Though trying to convey precisely what you have the inspiration for sometimes could be laborious as far as it concerns the repetition of various approximations for gaining the most brilliant results.
Jednak przekazanie dokładnie tego, co nas inspiruje, może być czasami pracochłonne, ponieważ wymaga od nas raz za razem osiągania najlepszych efektów pracy.
Please tell me, Jack, do you hide any messages in your paintings?
Proszę powiedz mi, Jack, czy ukrywasz w swoich obrazach jakieś przekazy? Moje obrazy mogą być zrozumiane i interpretowane przez każdego zgodnie z tym, co podyktuje umysł oraz światopogląd.
In fact, my paintings may be comprehended and interpreted by everybody based on his mentality and viewpoints. But as matters stand, I can say that general public can relate to my works, and according to their feedbacks, it gives them tranquility and makes them happy.
Ale mogę powiedzieć, że większość odbiorców czuje związek z moimi pracami. Często mówią mi, że wywołują one w nich spokój i poczucie szczęścia. W swoich pracach często umieszczam ukryte przesłania oraz tropy, które niektórzy ludzie bardzo precyzyjnie odczytują, czerpiąc dodatkowe korzyści płynące z rozumienia głębszego przekazu.
However, I have hidden messages and hints in my works that certain people very precisely identify and address, and of course, benefit from its hidden layers.
Czym jest dla ciebie światło i jak przekładasz je na obrazy?
What is light for you, and how do you translate it into paintings?
Światło jest dla mnie narzędziem, dzięki któremu wydobywam ze swoich prac esencję tego, co obserwuję wewnątrz siebie.
Light for me is actually the luminosity and the translucency of the essence of what I observe inside me. Light is a sign for me, an expression of the present moment of consciousness.
Światło jest dla mnie drogowskazem, wyrazem danego momentu w świadomości. Proszę, powiedz mi, Jack, jak wygląda życie na Cyprze?
Please tell me, Jack, what is life like in Cyprus?
Życie na Cyprze jest takie ciche, bezpieczne i spokojne i pełne inspiracji, żeby być z tobą szczerym.
Life in Cyprus is so quiet, safe, and peaceful, and full of inspirations, to be honest with you. There are still places that I have not visited, very beautiful natural blessings that one really gets amazed with the quality and the abundance of beauty.
Są jeszcze miejsca, których nie odwiedziłem. Natura niezwykle hojnie obdarzyła tę wyspę, na której nie brakuje pięknej przyrody.
An island, I would say there are still beautiful surprises for an artist to capture.
Cypr skrywa przed artystami wiele niespodzianek.
I often do plein air painting in different areas, especially the rural areas.
Często udaje mi się je uchwycić podczas malowania na świeżym powietrzu, zwłaszcza na wsi.
And each and every time I really get amazed with the abundance of so much beauty all over the place.
Za każdym razem zaskakuje mnie różnorodność piękna, które można napotkać tu na każdym kroku. Czy jest wyjątkowy obraz, z którym łączy cię specjalna więź?
Is there a unique painting close to you that you have special ties with?
Certainly, as a professional fine artist, I have my own language, purpose, and way of expression for each and every one of my paintings.
Niewątpliwie, jako zawodowy artysta mam swój własny język i ekspresję, które odznaczają się na każdym z moich obrazów.
I do actually have many paintings that I have not publicly revealed yet, in which I have demonstrated certain concepts.
Mam jeszcze wiele prac, których nikomu nie pokazywałem, a które noszą ślady pewnych koncepcji. Czy podczas malowania czujesz, że twoje myśli są gdzie indziej lub w innej przestrzeni?
As you paint, do you feel like your thoughts are elsewhere or in a different space?
I start from here, but then I go to some other realities and other universes, I would say, that could not be articulated through human words.
Wszystko zaczyna się tutaj, ale później przenoszę się do innej rzeczywistości i uniwersum, których nie da się opisać ludzkim językiem.
I mean, the Wordings are not adequate to express actually the depth of those beauties, and they cannot be spoken about.
Chodzi mi o to, że nie istnieją środki wyrazu pozwalające na artykulację głębi piękna, którego nie da się opisać słowami.
That's a real weakness of our human words. Our languages do not have the capacity to convey all those meanings, I would say.
To pewnego rodzaju deficyt ludzkiego języka, który nie jest w stanie przekazać wszystkich znaczeń.
The same problem would be with getting them demonstrated on the surface of the canvas sometimes, which relates still, I would say, to the suffering and to the inner reality of the observations an artist could have in his soul.
To samo dotyczy zobrazowania ich na płótnie, co odnosi się w szczególności do ezoteryki oraz wewnętrznych realiów tego, co artysta obserwuje w swojej duszy.
Please tell me, Jack, what do you want to convey to people through your paintings?
Proszę, powiedz mi, Jack, co chcesz przekazać ludziom poprzez swoje obrazy?
As I try to share through my paintings, we definitely should go back to our inner selves, something we are unwrapped with for long times.
Swoimi obrazami próbuję nakłonić odbiorców do zajrzenia w głąb siebie, poszukania czegoś, co od długiego czasu nie daje nam spokoju.
I mean, we are not on speaking terms with ourselves, with our real selves, is what I mean.
Chodzi mi o to, że czasami nie nawiązujemy prawdziwego dialogu z samymi sobą.
And we do need to get back to nature.
Wtedy musimy powrócić na łono natury.
Technology has many convergences, of course.
Technologia ma oczywiście wiele zalet i trudno z tym dyskutować.
Nobody can deny that. But we have actually gotten so much apart and much aloof from the nature, from the land.
Ale korzystając z jej zdobyczy oddalamy się od natury, od ziemi,
And that's something very important for every human being to reflect on it and give it a second thought, actually.
które są niezwykle istotne dla każdego człowieka. Dobrze się czasami nad tym zastanowić. Proszę, powiedz mi, Jack, co chciałbyś przekazać całej ludzkości?
Please tell me, what would you like to convey to all humankind?
Most of us actually are used to living either in the past or in the future.
Większość z nas przywykła do życia przeszłością lub przyszłością.
And for this reason, we actually lose the most significant and precious moment, which is now.
Dlatego umyka nam to, co najcenniejsze, czyli teraźniejszość.
We human beings are living now, not in the future.
Będąc ludźmi, żyjemy tu i teraz, a nie w przyszłości. Wiele tracimy, kiedy myślimy o przeszłości i martwimy się o przyszłość, zamiast doświadczać teraźniejszości.
It's a big loss to be losing the moment now, thinking about the past and being worried about tomorrow.
Kolory życia. Film zrealizowany przez Daniela Stanisławskiego. Tekst Maciej Gwóźdź. Czytał Piotr Borowiec.